Cześć, ahoj, witajcie w popołudniowej sesji magnetycznego. Ja już sobie tutaj w międzyczasie, już poza kamerą, bo zależy i mi na czasie, i klientom na czasie, więc tutaj mam ten komputer do czyszczenia. Na razie bez RAMu klient zdecydował. Przeinstalujemy system, więc robię tutaj, nakładam pastę, składam chłodzenie i kopiujemy te dane, które tutaj mamy pobrać, i instalujemy system, bo tam czeka na mnie kolejny laptop, który idzie do czyszczenia i też klientce zależy bardzo, bardzo na tym, żeby w miarę sprawnie to ogarnąć, więc bez zbędnego gadania życzę Wam miłego popołudnia. Ja oczywiście dawkę kofeiny sobie zapewniam i działam. Działam, bo no co, urządzenia mi tutaj dochodzą i dobrze byłoby to wszystko pchać do przodu. Także miłego tygodnia, miłego popołudnia, ciepłego w miarę poniedziałkowego. Ahoj, działam.